Dziadka Tole poznałam pewnego niedzielnego poranka. Pokazała mi go kobieta, która szukała jedzenia na śmietniku. Był mróz, minus 30 stopni. Weszłam do malutkiej izdebki. Na środku leżał materac. Na nim zobaczyłam wyschniętego staruszka. Był przykryty kołdrą po same uszy i ciężko oddychał. Wokoło Leżały puste butelki po wódce, trochę jedzenia, puszki po konserwach. Zaczęłam z nim rozmawiać. Tola był konwojentem, który przyjechał do Magadanu wraz z pierwszym transportem więźniów. Później również pilnował kobiet w łagrach. Mówił o sobie z Watch. Opowiadał o sobie, że żył jak chciał, mówił co chciał. Brał co chciał, zawsze miał to, czego chciał. Sam o sobie mówił, że jest złym człowiekiem. Tak samo mówiły o nim kobiety, które przychodziły do naszego kościoła. Opowiadały, że gwałcił, bił, był okrutny. Prosiłybym, tam nie przyjeżdżała. Kiedy po raz pierwszy pozwolił mi odkryć kołdrę, zobaczyłam jego nogi. Były Pokryte dziwnym grzybem, który już tak się rozrósł, że nie można było odróżnić czy to palce, czy też jakieś kopyta. To było pierwszy raz, co widziałam w tak drastyczny sposób. Było to dla mnie trudne przeżycie. Zaczęłam go pielęgnować. Robiłam opatrunki, myłam, karmiłam. To wszystko było dla niego bardzo trudne. Było pryskliwy, niegrzeczny. Nigdy nic mu się nie podobało. Po pierwszej próbie umycia jego nóg też byłam swołocz, ale przyzwyczaiłam się do niego. Zauważyłam dziwną determinację w sercu, która pomimo tego, że inni mówili, żebym do niego nie przyjeżdżała, ciągle pchała mnie, żeby tam pójść. Nie było to zwykłe miłosierdzie. Myślę, że nie tylko to. To było coś więcej. Próbowałam znaleźć odpowiedź. Poprosiłam Boga, żeby powiedział mi, co ma w sercu, kiedy patrzy na tego dziadka Tole, z jego trudną przeszłością i z tym, że nigdy nie poczuł, że potrzebuje przeprosić, pojednać się z ludźmi. To było ciekawe, że to był jedyny mężczyzna w tym mieście, który został tam żyć razem ze swoimi ofiarami. Nie bał się tego. Spojrzałam w serce taty, w serce ojca. I to serce powiedziało mi, że jest wierne. Taki jest Bóg. Jest wierny. Niezależnie od tego, jaki jest człowiek, w jakiej przestrzeni się porusza, w co wierzy, Bóg jest wierny. Pomyślałam o tym, jak Bóg mówi: Do tego człowieka nie potrafię cię opuścić. Po prostu nie potrafię. Nie potrafię cię zostawić. Właśnie coś takiego czułam. Zidentyfikowałam to w sobie. Myślę, że Bóg tak pokazał mi, co mieści się w jego sercu. Bóg jest wierny, jest wierny do końca.